Czy czytasz takie rzeczy czasem, albo ktoś uprzejmy ci doniesie, słuchaj Hanka, znowu coś o tobie, tak? To sobie narysujesz, czy rysujesz sobie taki portret pamięciowy takiego hejtera, czy takiej hejterki, zastanawiasz się, kto to jest i dlaczego to robi?
Wiesz co, powiem ci, że tak jak mówię, ja z tymi portalami mam niewielką styczność. Ostatni raz, kiedy tam zajrzałam, to było chyba cztery miesiące temu, bo ktoś mi doniósł o tym, że coś napisałam w poście na temat Miami, co się komuś tam nie spodobało, nieważne. Ale też omiotłam wzrokiem pierwsze, pierwszych kilka komentarzy na, na swoich socialach, znaczy na moim jedynym socialu tak naprawdę na Instagramie, mam no, jakichś fantastycznych po prostu obserwujących, bo tam mam sto pięćdziesiąt pięć tysięcy osób i naprawdę hejt zdarza się no tak sporadycznie, że ja nawet nie, nie pamiętam kiedy.
Mhm.
I to nawet nie jest taki hardcore, hardkorowy hejt, tylko no takie, no wiesz, docinki, tak. Natomiast ja absolutnie nie bagatelizuję i nie lekceważę problemu, żeby była pełna jasność, dlatego że to, co się dzieje w świecie dorosłych, musimy pamiętać o tym, bo myślę, że my obie chyba jesteśmy jakoś tam uodpornione, ty z tym walczysz w swój systemowy w jakimś sensie sposób, no bo też audycja, fundacja i tak dalej. Natomiast ten hejt, wydaje mi się, że w przypadku osób dorosłych, takich jak my, doświadczonych już bardzo, umówmy się, tym zjawiskiem, my jesteśmy może trochę bardziej na to uodpornione, trochę lepiej potrafimy sobie z tym radzić, bo mamy pewien bagaż doświadczeń życiowych, który nam pozwala się gdzieś tam w jakiś pancerz uzbroić. Natomiast teraz wyobraź sobie, że ci ludzie mają, to babcia miła, ona ma wnuków, ci ludzie mają dzieci.
No ma, nawet widziałam na zdjęciach.
Wiesz, ja nie wierzę w to, żeby to, co ona wylewa na klawiaturę, nie działo się w tej przestrzeni domowej, rodzinnej.